Hej skarby, z tej strony Lamberrrt i witam Was ponownie w grze Rival Stars Horse Racing, ale jak widzicie, jesteśmy w kreatorze. Widzieliście już pierwszą część, natomiast jeśli nie widzieliście, to koniecznie zapraszam Was do nadrobienia zaległości. Natomiast dzisiaj, dzisiaj drugi odcinek, właściwie druga część odcinka stworzenia koni końskich influencerów. Zasady już znacie, więc bez zbędnego przedłużania zapraszam Was do oglądania. Oczywiście nie mogłoby się obyć bez Santy, również od Attaccamy, bo w końcu to był jakiś koń, który ma trochę wyjątkową, e, trochę wyjątkową maść i, i uznałam, że to może być fajne wyzwanie. Mm, oczywiście klacz, Santa to już wiemy, to już ustaliliśmy. No i tutaj będzie, tutaj będzie rzeczywiście, może spróbuję najpierw e, porandomizować trochę. Okej, to by mogło być w sumie, bo ona ma takie ciemniejsze nogi i to by mogło być w sumie podobne, w razie czego Classic Bay z Delusion Cream, pamiętajcie. Dobra, ja sobie zrobię taki szybki przegląd, ale wydaje mi się, że ten pierwszy najlepiej wyglądał, ale dobra, pojedźmy sobie. Ten to absolutnie jest za ciemny, jest taki szary. Ważne jest tutaj, ta też jest za ciemna, ona jest bardziej jednak pod ten izabelowaty kolor, chociaż szczerze jakbym miała powiedzieć, to nie umiem określić, jaka to jest maść, tylko ja nie jestem pewna, czy ona... Nie, chyba nie ma jabłuszek, nie wygląda, jakby miała jabłuszka. Chyba że Copper Bay, ale to już by chyba było przedobrzenie, bo ona jednak... Nie, nie, to, to nie pasuje jednak. Golden Bay, Golden Bay, Golden Bay. E, ktoś pamięta teraz, jaki to był, jaka to była <laughs> maść? Wiedziałam, że zapomnę, po prostu wiedziałam, mi nie można powierzać takich rzeczy do zapamiętania. Classic Brown, to wydaje mi się, że mogłoby być coś takiego, albo ten, tutaj widziałam przed chwilą taki ładny, no właśnie, widziałam w czasie przeszłym. Ten by też mógł pasować. Tylko wydaje mi się, że ten jest troszeczkę za ciemny, chociaż, no nie wiem, jednak bym ją chyba zrobiła troszeczkę jaśniejszą, tak jak tutaj. E, teraz znowu zgubiłam ten. Chyba bym ją zrobiła taką, powiem wam. Chociaż ten jeszcze tak podchodzi pod brąz, a jakby mi tak podejść pod czarny... Mm, nie, tutaj to w ogóle chestnut to nie. Uwielbiam, jak są... Ojejku! Flaxen chestnut z szarym. Jaki... Wow, te konie są naprawdę śliczne. Nie, dobra. Mm, teraz z powrotem trzeba znaleźć to, co zgubiłam. Wspaniale. Classic brown. Dobra, myślę, że zostaniemy sobie już przy tym.
I teraz tak. Ona ma na pysiu, też ma gwiazdkę, tylko taką jakby troszeczkę wydłużoną gwiazdkę. Trochę jak ta, tylko ta jest taka nieregularna. O, trochę jak to, tylko trochę mniejszą, ale wydaje mi się, że... Czy tak, a nie, to jest chyba za wysoko. Dobra, to zostawię taką, wydaje mi się, że to będzie ok. Chociaż jest trochę duża, ale dobra, to chyba nie ma tutaj innych. Więc myślę, że jednak ta była najbliżej. To zostawimy sobie tą i teraz tak. Ona ma cztery skarpetki, ale tak, dwie takie jakby... Yy, dobra, tylnie nogi będzie łatwiej ogarnąć, bo na tylnich ma coś takiego ponad pęcinką. Nie, zdecydowanie tamta. I tutaj tak samo. Natomiast z przodu ma takie krótsze, jakby poniżej pęciny. I właśnie moment, to jest prawa noga i na prawej właśnie ma takie coś jakby, a na drugiej ma, o, coś takiego. Tak bym powiedziała. Okej. Wydaje mi się, że... O nie! Czemu się źle nazywasz? A, bo zrandomizowałam konia. Dobra. Oczywiście Santa. Santa, Santa. I nie wiem, co wy o tym sądzicie, ale jak dla mnie to wygląda jak Santa. No wiadomo, że, że jest tutaj trochę do czego się przyczepić, szczególnie, że ona ma taką może niewielokolorową grzywę, ale no jakby to, to widać, szczególnie na tym jednym zdjęciu to widać, że po prostu można by tutaj więcej zdziałać, więcej poszaleć, ale uważam, że i tak wygląda nieźle. Więc tak się prezentuje nasza Santa. Uważam, że jest dobrze. Zdecydowanie jest dobrze. Czy tak sobie zapisuję te konie, jakbym może kiedyś chciała ich użyć, bo, bo zobaczcie, teraz mam sobie, o, mam je sobie i mogę sobie ich użyć. Nie zawaham się ich użyć, ale dobra, czas leci. Myślałam, że będzie mi szło szybciej. Za dużo gadam. Dobra, przedostatnim koniem jest Wilbur, youtuberki Wewi. Nie wiem, czy to się czyta jakoś inaczej, jeśli tak, to przepraszam. Dobra, imię e, Wilbur. Potwierdź. To, to nie będzie klacz. Jeśli komuś pomyliłam płeć, to przepraszam, ale jakby ja już się, ja już jestem myślami, wiecie, tutaj w tworzeniu konia, e, a nie, a nie w imionach i, i w takich rzeczach, więc e, wybrałam go, bo w ogóle przede wszystkim weszłam, e, weszłam na ten kanał dzisiaj i, i weszłam akurat jak wleciał odcinek z nauki siadania konia i w sensie z nauki takiej sztuczki, tak, i w ogóle to kupiło moje serce. Ale też ten koń, wy... ale też jest to koń jeden z waszych propozycji, więc takie dwa w cenie jednego. A jakby tego było mało, to jeszcze jest sorokaty, więc po prostu w ogóle, w ogóle super. Dobra, on jest gniady, co do tego nie mam wątpliwości. Więc tu sobie zaraz poszukamy, czyli idę w dobrą stronę, chestnut, Chestnut, chestnut. Rich Black, Flax and Chestnut. Chyba idę w złą stronę. Whoopsie. Dobra, to jeszcze raz <laughs> pójdźmy do początku. E, chestnut, chestnut to nie. On będzie... E, dobra, tu jest chestnut i jest tak, jest Copper Bay. Wydaje mi się, że taki będzie pasował. Ten jest z Delusion, ten już jest Golden Bay, on jest już taki jaśniejszy. A, w sumie chyba, że Classic Bay. Tak, myślę, że to będzie... Myślę, że to będzie Classic Bay. Jak najbardziej. Dobra. I teraz tak. Jego pattern jest ciekawy. Mm, tutaj się pewnie będę musiała trochę poprzeklikiwać, a w ogóle patrzcie, jakie to są śliczne patterny. Ja potrzebuję takiego konia. O, takiego nam się udało wyhodować, też jestem w szoku. Taki, jaki fajny w ogóle. Wow, wow. Jakby wow. Takie konie istnieją naprawdę? O, ten ładny. To mi się podoba. Takie mieliśmy w stajni ze trzy i zawsze je myliłam. No. Piękne czasy. Hmm. Dobra, wydaje mi się, że to będzie jakiś Tovero, ale nie jestem pewna. Ojejku, ten peacock, tak strasznie uwielbiam te konie. Się to wygląda po prostu jak jakiś błąd w Matrixie, okej. Hmm. O, dobra. Zbliżamy się do tego, czego potrzebujemy. On ma taki yy, tutaj z przodu, schodzący na, na nogę z przodu. Hmm. No i właśnie, i teraz znaleźć od... moment. Tu wygląda coś w tym stylu. Widzę, że to jeszcze nie to, ale coś już w tym stylu jakby bardziej. Ojejku, takiego chcę. Ombre Pinto, ojejku, ojejku. Heart Pinto. Uwielbiam ten, tą odmiankę, bo on ma tu serduszko. Jest tak urocze. Dobra, bo coś czuję, że już za daleko poleciałam, ale przejrzyjmy sobie jeszcze. No, jakby na tyle różnych dziwnych odmian Pinto coś musi być, coś musi pasować. Chociaż trochę. Kurczę, tak... Tylko jakby było bez tych plamek, to by wyglądało dobrze. To by było naprawdę dobre, chociaż tylne nogi się trochę nie zgadzają, ale, e, ale będziemy kombinować dalej. O, Rabicano oczywiście. Tutaj to już... O, Smoky Roan. Och, chciałabym, chciałabym, bardzo bym chciała.
Mhm. Tak, wydaje mi się, że już wyczerpaliśmy możliwości i jednak musimy wrócić do tych, do tych Tobianów. Tylko że właśnie nie wszystkie tutaj pasują. Takie coś jest spoko, ale brakuje mi. Dodałabym tu jeszcze coś. Jakby sama ta część jest super. Tu, chyba że trochę mi brakuje te... W sumie, dobra. E, bo tutaj by się zgadzało, tu by wyglądało dobrze. Moment, czy on... Nie, jednak nie chcę tego, tylko ja chcę ten, bo tutaj nie. Czekajcie, bo chciałam ten gniady, ale teraz jak się przyjrzałam, to on, ten, który tutaj wybrałam przed chwilą, czyli ten Classic Bay, on nie ma czarnej grzywy. A powinien. Chyba że Blood Bay. No, możliwe. Chociaż... No i właśnie. I się zaczyna. Chociaż tu mam coś jeszcze. O nie, to, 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 to już nie, zdecydowanie nie. No i teraz zgubiłam się. Dobra, myślę, że jednak ten będzie najbliżej, chociaż trochę ma za jasny pysio. Ale tak ogólnie maścią mi odpowiada. I teraz do tego bym dodała e, frontowa lewa noga. Dałabym tu... E, prawa noga. Prawa noga. Znam kierunki. Tutaj bym dała taką mega długą skarpetkę. Ko- full sock, half sock, high sock. Naprawdę nie ma dłuższej? To jest najdłuższe, co masz? Serio? Bo jakby z tyłu, właśnie, z tyłu jest coś takiego aż dotąd, a z przodu jest tylko dotąd? Rozczarowanko, ale mega rozczarowanko. E, no dobra, zostawimy sobie taką. Tutaj będzie trochę krótsza. E, moment, moment, ominęłam. O taka. E, prawa noga będzie troszeczkę dłuższa. Nie aż tak dłuższa. Ale jestem rozczarowana w tym momencie tymi skarpetkami. Kurczę, no nie aż tak długi, ale żeby nachodził na staw bym chciała. No nie wiem. I tutaj taki, oj, oj, bardziej pod kolano.
Powiem tak. Moment, a co ma na pysiu? Chyba na pysiu nic nie ma, albo ma coś na nosku, ale właśnie nie mam, nie mam dobrego zdjęcia tutaj. Moment, daj mi tutaj nic. Daj mi nic. Okej. Jestem rozczarowana tym, jak mi, jakie możliwości dała mi ta gra, bo na tyle wspaniałych maści i, i tyle wspaniałych możliwości nie ma takiej pełnej skarpetki aż do, aż do tego, no aż do brzucha, tak, aż do łopatki. To troszeczkę się rozczarowałam, bo jednak liczyłam na to, że w ogóle zobaczcie, tutaj jest na tyle długa e, skarpetka, a tutaj jest tylko do, do kolana, nie ma nic więcej. Więc e, troszeczkę e, nie jestem zadowolona, ale ogólnie uważam, że nie wyszło źle. Pomijając fakt, że e, absolutnie e, wyglądają zupełnie inaczej, to, to nie jest źle. E, dobra. Tego konia sobie zapiszemy. I ostatni koń, którego na dzisiaj przygotowałam. To też będzie fancy maść, ale już po doświadczeniach z tym koniem widzę, że widzę, że nie, nie dogadamy się z tą grą tak, jakbym chciała, żebyśmy się dogadali. I to też jest jedna z waszych propozycji, czyli Bluunif Ranch i Klacz Cola. Ona jest w ogóle prześliczna. Mi się czasem wyświetlały jakieś tam e, shortsy czy, czy filmiki gdzieś na, e, na Facebooku, czy właśnie na YouTubie i po prostu uwielbiam te konie. Prześliczne są. Prześliczne są, szczególnie Cremona. Ojejku, jak mi się podoba ten koń. Ale właśnie jej, jej dzieciaczek też. Dobra, nazwijmy sobie ją Cola. Nieprzyjacielskie y, imię dla, dla tego, dla komentatora. I tak, ona jest jeszcze źrebakiem. Ale z tego, co tutaj mamy, to tak, niby grzywkę ma czarną, ale resztę grzywy ma taką jasną. Ogon też niby ma czarny, ale ogólnie to maść by była mm, taki jaśniejszy bułany, trochę jak izabelowaty, ale jednak gdzieś tam z tym czarniejszym ogonem i grzywą, więc, e, więc ja bym sobie zaczęła od tyłu z tymi maściami. Mm, tutaj ewidentnie za jasno. Nie ma niebieskich oczek niestety. Znaczy niestety, no mi się strasznie podobają po prostu niebieskie oczka, ale no nie, niestety, nie aż tak. Właśnie to by był jakiś taki mm, jasny, jasny, ale z ciemną grzywą. O, coś takiego, albo nawet takiego, tylko czemu one są takie brudne w tym jednym miejscu? Co to za dziwna maść? Czy takie konie istnieją naprawdę? Więc ja sobie jeszcze przewinę do końca, ale tak jak y, widzę, to już mam jeden typ. Nie, to już będzie za, za mocna, za mocna maść. Chyba że taka. Okej, myślę, że Classic Base Double Dilution będzie wyglądał w porządku.
I teraz po kolei. E, po kolei ona też będzie szła w kierunku czegoś takiego. I nie wiem, czy to by nawet nie był najodpowiedniejszy ten, tak szczerze, na, najodpowiedniejsza odmianka. A, może jeszcze... E, nie, no dobra. Nie, bo wydaje mi się, że to tutaj nic lepszego za bardzo nie znajdziemy. Chyba że to, co też bardzo fajnie wygląda i, i nawet byłoby może bardziej odpowiednie, gdyby nie te kropeczki. To to już raczej nie. Tu już za dużo. Zdecydowanie za dużo. W ogóle tutaj był koń, nie ma konia. W ogóle zupełnie inny kolor. W sensie inna maść. Tutaj już idzie w takie kierunki. Ten jest fajny, ale tego jest za dużo. Zdecydowanie jest dużo jak na tą klacz. Chyba że coś takiego i to w sumie nie wygląda źle, tylko za mocno wchodzi na tutaj, na ten, na szyję, bo ta grzywka mogłaby zostać czarna, ale no, to będzie najbardziej odpowiednia, myślę, dla tej klaczy. Jak tak patrzę, to, to nie jest źle. Mm, dobra, dalej sobie zmienimy pysio. Ona ma e, łysinę, bym to nazwała. Nachodzi na pysio i coś takiego, tylko węższe. Zobaczmy sobie na razie, co gra nam oferuje w tym temacie. Szczerze, teraz się zaczęłam obawiać, ile będzie trwał ten odcinek. Coś takiego, tylko, tylko jednak innego. Cóż za potok elokwencji. Tutaj brakuje mi tej gwiazdki, ale wydaje mi się, że już poszliśmy przez cały ten. Dobra, myślę, że to, myślę, że to będzie spoko wyglądać. Wjeżdża tam, gdzie powinno. Może jest troszeczkę za szeroka, ale ogólnie wygląda dobrze. I nogi. Tutaj znowu będzie mi brakowało wysokiej skarpetki, z tego co widzę. Moment, ta noga będzie taka... Tu będzie wysoka skarpetka. I tu też będzie wysoka skarpetka, a i tak za niska, niższa niż bym chciała. I z tyłu będzie miała te też takie najwyższe, najwyższe skarpetki. Dokładnie ta i nie, nie full, full sock czy high sock? No właśnie. W tym momencie nie wiem, ale y, komponuje się idealnie i myślę, że jak na razie to jest nasz najlepszy koń. Weźcie pod uwagę, że ona ma tutaj ciemną tą grzywkę, tylko ta, ta, ta odmianka jej zmieniła kolor. Myślę, że to jest najlepszy koń, jaki nam dzisiaj wyszedł. Nie wiem, jakie jest wasze zdanie, ale bardzo chętnie się dowiem. Konika sobie oczywiście zapisuję. Pewnie nigdy mi się nie przyda, ale zapiszę sobie. Jeśli chcielibyście drugą część czegoś takiego, to zostawcie, zostawcie w komentarzu propozycję, jakie konie chcielibyście zobaczyć w kolejnych odcinkach. Ja Powiem szczerze, że bardzo chętnie bym się spróbowała w jakichś bardziej wymagających, wyjątkowych koniach, ale jak widzicie, tutaj ta gra nie daje nam zbyt wiele do zaoferowania, więc, więc szczerze przyjmę to, co będzie. Ale za dzisiaj Wam bardzo dziękuję. Dajcie koniecznie znać, czy taki format Wam odpowiada, czy możecie też powiedzieć, który koń według Was wyszedł mi najlepiej. Według mnie zdecydowanie wyszła mi Cola. Jeszcze na szybko Wam pokażę tutaj te gwiazdki, były absolutnie randomowo, ale, randomowe, ale Poker i Wentylek od Mizerki. Dalej były, był Quevedo od Tumisia, Sullivan i Santa od Attaccamy, Wilbur od Wewi oraz Cola z Rancza Bluunif, więc według mnie zdecydowanie Cola. Cola wyszła super. O, zobaczcie, tutaj też nam pokazuje drugą stronę. Wcześniej nam nie, nie dało zobaczyć jej z drugiej strony. W sumie tutaj z drugiej strony też nie wygląda źle, bardzo podobnie. Jakby naprawdę, ja uważam, że, że Cola nam wyszła najlepiej. Także jestem ciekawa waszej opinii, a teraz dziękuję za uwagę, trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia już niebawem.